Za chwilę Marta mówi w Mini Mini Plus.
Dzień dobry, nowe przyjaciółki! Tak się cieszę, że tu jesteście. Czeka na was wiele niespodzianek.
Odkrywamy słoneczną sawannę, magiczna kraina, gdzie nie wszystko jest takie, jakim się wydaje, a przygoda czeka na każdym kroku. Czekają na was nowe bohaterki i mnóstwo zabawy.
Co za przygoda!
Enchantimals Słoneczna Sawanna w niedzielę o czternastej czterdzieści pięć tylko w Mini Mini Plus.
Jedziemy, Tomku! Już pora ruszać!
Tak, kochani, święta z Tomkiem czas zacząć. Zapraszamy na trzy dni filmowych i serialowych przygód waszej ulubionej niebieskiej lokomotywy. Powitajmy Wielkanoc z Tomkiem na wyspie Sodor. Maraton z Tomkiem i przyjaciółmi od soboty do poniedziałku od jedenastej tylko w Mini Mini Plus.
Hot Wheels City zostało zaatakowane przez jadowitą kobrę. Powstrzymasz ją? Podejmij wyzwanie. Ruszaj do akcji! Uważaj na ociekające jadem kły i pokonaj stwora! Udało się! Zestaw z jednym samochodzikiem w sklepach.
Mojibox Adventure. Zabawa i zmieniające się emocje. Fantastyczna wyprawa w poszukiwaniu magicznych klejnotów. Kim jest strażniczka skarbów? By magię Mojibox mieć zawsze przy sobie od Magic Box.
Lokomotywki Tomek i przyjaciele. Jedno kliknięcie i Tomek rusza po wspaniałą przygodę.
Jedziemy, Piotrusiu!
Połącz je i poznawajcie nowych przyjaciół.
Cześć, Mija!
Im więcej przyjaciół, tym więcej zabawy. Lokomotywki Tomek i przyjaciele sprzedawane oddzielnie.
Nowa figurka Psi Patrol z pojazdem ratunkowym Dino. Szybciej! Ruszajmy! Chase, Marshall, raz, raz, raz! W górę! Tak! Ratuj dinozaura! Udało się! Figurka Psi Patrol z pojazdem ratunkowym Dino i tajemniczym dinozaurem od Spin Master.
Doktor Ewi przybywa swoim niezwykłym ambulansem. O, karetka zmienia się w klinikę dla zwierząt. Ewi jest przygotowana, by otoczyć opieką zwierzątka. Pomaga wszystkim potrzebującym. Wkrótce narodziny kucyka. Ile radości! Nowonarodzony źrebaczek jest cały i zdrowy. Każde zwierzątko może liczyć na doktor Ewi. Tylko od Simby. Witaj w Movie Star Planet dwa. Stwórz Movie Star już dziś i odkryj świat pełen przyjaciół, mody i sławy. Olśnij wszystkich nowym, niesamowitym wyglądem i zyskaj status gwiazdy. Króluj na czerwonym dywanie, zyskując bogactwo i sławę. Zostań gwiazdą w Movie Star Planet dwa.
Marta.